Szanowni Państwo, jak co roku wspominamy oczywiście powstanie styczniowe. Oto stara pocztówka Stanisława Haykowskiego. Odkładam ją tutaj z tyłu, żeby nam towarzyszyła. Pocztówka nosi tytuł Oficer Żuawów, powstanie tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Autor rysunku był członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej. Walczył w pierwszym pułku Ułanów Krechowieckich i szóstym pułku Strzelców Konnych. Po pierwszej wojnie światowej był współpracownikiem takich czasopism jak Żołnierz Polski, Młody Obywatel i wydawnictwa Wojskowego Instytutu Naukowo-Oświatowego. Żuawi śmierci, bo tak powszechnie określano powstańców z pierwszego pułku Żuawów Śmierci, tworzyli formację wojskową utworzoną na terenie Galicji, a liczącą około trzystu osób. Oddział został sformowany w lutym tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku z ochotników w Ojcowie przez oficera francuskiego Franciszka Rochebruna na wzór żuawów francuskich, których pierwsze oddziały powstały w Algierii z przedstawicieli plemienia Kabyli. Żuław wywodzi się więc z arabskiego. Nazwa Żuawi Śmierci wynikała ze składanej przysięgi, że nigdy nie cofną się ani nie poddadzą. Pod twardą ręką Rochebruna stali się jedną z doborowych formacji powstania. Nosili czarną sukienną kamizelkę z naszywanym dużym białym krzyżem, surdut z czarnego sukna, sięgające do kostek czarne bufiaste spodnie, wysokie buty z cholewami, szalik czarno-biały na szyi i obszyty białym barankiem czerwony fes z czarnym pękiem z frędzli. Na rysunkach i zdjęciach, bo są ich zdjęcia, robią naprawdę duże wrażenie. Co ciekawe, Rochebrune, postać na wskroś romantyczna, był człowiekiem pochodzącym z ubogiej rodziny z departamentu Isère. Trafił do Polski, gdzie był przez kilka lat w Krakowie guwernerem. Potem założył znaną szkołę fechtunku, ale ponownie zaciągnął się do francuskiej piechoty i walczył w Chinach. Do Polski wrócił przed powstaniem. Pierwszy raz Żuawi Śmierci weszli do walki siedemnastego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w bitwie pod Miechowem, gdzie zostali rozgromieni. Ale przegrupowali się i walczyli dalej w kampanii Langiewicza pod Małogoszczem dwudziestego trzeciego lutego i Chrobrzem siedemnastego marca. Pod Grochowiskami osiemnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku Rochebrune faktycznie dowodził całością sił powstańczych. Opanował chaos w obozie Langiewicza, a następnie na czele kosynierów przeprowadził atak na rosyjską piechotę. Rochebrune został po bitwie mianowany generałem i wyjechał do Krakowa. I uwaga, zwolennicy Mierosławskiego wysunęli wówczas kandydaturę Rochebruna na wodza naczelnego powstania. Jednak sprzeciwił się temu rząd narodowy. Rozczarowany walką polityczną, Rochebrune wrócił do Francji. Tam został odznaczony Legią Honorową za udział w polskim powstaniu. Wrócił do Polski pod koniec tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, obejmując dowództwo części sił w organizowanej wyprawie galicyjskiej na Wołyń, zakończonej porażką pod Poryckiem. Zginął od pruskiej kuli w wojnie francusko-pruskiej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, gdzie w stopniu pułkownika dowodził galami, jak ochrzcił swój oddział, a walczył w mundurze żuława śmierci z białym krzyżem na piersi. Po żuławach śmierci pozostała oczywiście legenda, zaświadczona między innymi w licznych przedstawieniach malarskich czy rysunkowych, tak jak praca Stanisława Haykowskiego, którą dziś prezentowaliśmy. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów Stare Pocztówki i Powstanie Styczniowe.
Zakochaj się w antykwariacie.